Tak?
Witam, dzień dobry. Moje nazwisko Wojtek Gola.
Dzień dobry.
Czy mam przyjemność może z panem Wojciechem Suchodolskim?
Tak.
Witam serdecznie. Proszę pana, ja jestem jakby współorganizatorem walk youtuberów. Fame M M A, może pan słyszał. Ostatnio się pierwsza gala odbyła.
No słyszałem.
Yy, I dzwonię, w ogóle się trudno do pana dodzwonić, dzwoniłem od dwóch dni. Proszę pana, chcielibyśmy pana zapytać, czy nie chciałby pan wziąć udziału w takiej walce przeciwko youtuberowi w klatce.
Białystok. Panie majorze,
A z kim?
Wie pan co, no to jest, to już, wie pan, no jakoś to wybierzemy, tak?
odjeżdżą po panu jak po szmacie, bo panu zazdroszczą pieniędzy.
Też żeby nie był jakiś przeciwnik cztery razy większy od pana, prawda?
Majorze, proszę coś nie uczyć
Może to być kickboxing, ewentualnie M M A, boks.
Uwielbiam pana wszystko gotowe. Paweł z Warszawy.
Czy najlepiej by się pan czuł?
No to... A jakie to będą pieniądze z tego?
Klasyka no major, dlaczego nie masz zębów? Major, dlaczego nie masz?
Wie pan co?
Major, dlaczego nie masz szkoły?
Organizujemy to tak, że będzie miał pan jakby od nas zapewnione treningi. Pan jest z Białegostoku, więc w Białymstoku by się odbywały. I za walkę dwadzieścia tysięcy złotych.
Macie dla widzów, co robiłeś w hotelu dla studentów, nie próbuj kłamać, to wszystko jazz.
Znaczy nie słyszałem, bo teraz light to jest na żywo.
Jeszcze raz niech pan powie, bo nie rozumiem.
Nagra.
Coś tam zagłusza.
Nie, po prostu teraz lighta robię.
To znaczy pan streamuje na żywo w tym momencie.
Tak, to wszystko na żywo jest.
No, to się cieszę bardzo. Więc?
A, a co ja z tego będę miał? O, to właśnie.
Nie no wie pan, no jak pana to interesuje, no to możemy zorganizować taką walkę na kolejnej gali Fame M M A, tak? To są walki youtuberów, prawda?
Sześć.
I możemy, jak pan chce się zmierzyć z kimś, czemu nie? No pan jest znany, więc...
A muszę się zastanowić.
No dobrze, czy ja mogę poprosić pana do końca przyszłego tygodnia o oddzwonienie w tej sprawie?
To musi pan zadzwonić.
Dobrze, to w takim razie zadzwonię.
A, a co ja z tego będę miał? O, właśnie.
No pieniążki pan, pan, pan będzie miał. Tak jak panu wspomniałem, dwadzieścia tysięcy złotych za udział w walce. Prawdopodobnie szykuje się zawodnik, yy, youtuber Daniel Magical, żeby z panem to, toczyć bój.
A to ja, a ja ostatnio on walczył.
No właśnie, i teraz będzie znowu walczył w kolejnej edycji. Chyba że państwo byście, bo pan mieszka z panem Kononowiczem, chyba żebyście obydwoje chcieli. Przeciwko sobie.
No to możemy w dwóch. Tylko zależy od Krzyśka, czy on się zgadza.
No to jak pan, jakby pan mógł, to, to by wie pan, no to to jest dwadzieścia tysięcy złotych na dwie osoby, raczej yy, na głowę, tak? I my to wszystko organizujemy. Zapewnia, zapewniamy wam salę do ćwiczeń, et cetera, et cetera, tak?
Ja wiem, ja kiedyś, ja trenowałem tutaj w Gwardii Białystok, jak byłem bo
A co pan trenował? Co pan trenował, jak można wiedzieć?
boks.
Boks. No, to super.
I, i też i kickbox trenowałem kiedyś za mało lata.
Major, walczysz, żyjesz jak król, bo pracować nie musisz.
No to dobrze. To pan, pan, pan ma pojęcie, a pan Krzysztof?
To ja nie wiem. Właśnie teraz widzowie przyszli, na podwórku jest. Ja z nim porozmawiam.
Niech pan z nim porozmawia i ja będę dzwonił. Dobra, do końca tygodnia się odezwę. Niech pan mi powie jeszcze raz, dwadzieścia tysięcy złotych za samą walkę, plus dodatkowo yy, zapewniamy yy, jakby treningi, tak, i do, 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 aż do czasu trwania, raczej aż do walki.
Dobra. Ja wiem, bo jak ten y, też trenowa, trenował jeden i drugi.
No, no.
Jak,
Tak, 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 bo to wszyscy trenują, wiadomo, bo wie pan, no to są bardziej takie amatorskie, tak, rzeczy.
bardzo dużo widzów było.
Jasne, że było bardzo, bardzo dużo oglądało osób nas, tak, jasne. Więc wie pan, no zadzwoniłem, bo były, robiliśmy ankietę, tak? To na przykład kogo by, by, by chcieli yy, widzowie chętnie zobaczyć, więc.
No, a ja specjalnie mi nawet pokazywałem, specjalnie mi bokserskie rękawiczki zawodowe przysłali.
No to dobrze. To dobrze. To ma pan jakieś już podstawy do tego, do tych treningów. Panie, panie majorze, panie Wojciechu, ja nie, już nie będę panu przeszkadzał, dobra? Ja będę się odzywał do końca przyszłego tygodnia.
Dobra.
Niech pan jeszcze pana Krzysztofa jakby, jakby chciał namówił, możecie stoczyć jakby ze sobą pojedynek, tak? Przeciwko sobie. Myślę, że to by było bardzo, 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 bardzo interesujące dla wszystkich.
Dobra. No, w trzech rundach on w pierwszej rundzie to padnie na ziemię.
<laughs> Wie pan, no zobaczymy.
No ja znam, wiem jak, jak walić, żeby padał klient.
No, super. Dobrze. Panie Wojciechu, bardzo dziękuję w takim czasie, w takim razie za poświęcony mi czas.
Dobra, no dzięki za to.
Mi, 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 miłego, miłego wieczoru. Pozdrawiam.
No, do widzenia.